Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd nowości do Action. Zaczynam od nowych kocyków za trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są to koce wykonane z mieszanki bawełny, poliestru oraz wiskozy. Ich wymiar to sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów i są dostępne w kolorze zielonym, beżowym oraz brązowym. Na końcu są również wykończone za pomocą frędzli. Kochane, zachęcam Was również do darmowej subskrypcji mojego kanału, ponieważ jak doskonale widzicie, ja ze wszystkimi nowościami jestem na bieżąco, więc warto, żebyście również Wy o nich dowiadywały się jako pierwsze dzięki właśnie subskrypcji. Teraz pokażę Wam nowe słuchawki bezprzewodowe. Kosztują czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są dostępne w białym, czarnym oraz niebieskim kolorze. Mają dotykowe sterowanie i tłumienie szumów, a dodatkowo działają aż dwadzieścia pięć godzin. W zestawie znajduje się również kabel U S B typu C. W jednym z moich ostatnich przeglądów pokazywałam Wam rondelki, a teraz z tej samej serii pojawiły się również mini patelnie. Mają one szesnaście centymetrów średnicy i kosztują dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są wykonane z wysokiej jakości powierzchni z efektem kamienia. Mają również nieprzywierającą powłokę i nadają się do wszystkich źródeł ciepła. Coraz więcej w Action pojawia się produktów na nowy rok szkolny. Mi osobiście w oko wpadły te piórniki za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mają owalny kształt, zamek błyskawiczny i ciekawe nadruki. Dajcie znać w komentarzu, czy byłybyście zainteresowane takim szerszym przeglądem z produktami do szkoły. I w nowościach znalazłam jeszcze takie plecaki za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, więc cena jest naprawdę rewelacyjna. Są wykonane z nylonu, mają na przodzie taką mniejszą kieszeń, są również regulowane paski i znajdziecie je w kilku wzorach i kolorach. Dodatkowo jest tutaj zamek dwusuwakowy. Nowości zagościły również na dziale łazienkowym i tym razem są dostępne naprawdę wyjątkowe dozowniki mydła. Kosztują siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, mają szesnaście centymetrów wysokości. Na górze mamy element w kolorze szczotkowanego złota, a sam dozownik kupicie w niebieskim, zielonym oraz różowym kolorze. Są one wykonane z ceramiki. A skoro o łazienkowych nowościach mowa, to pragnę Wam również pokazać te nowe, wyjątkowe ręczniki kąpielowe i są dostępne w różowym, brązowym oraz szarym kolorze, a za sztukę zapłacicie trzydzieści złotych. Mają one wymiar siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów i są to ręczniki w stu procentach wykonane z bawełny. Wyróżniają się za sprawą takich delikatnych pasków, co myślę, że dodaje im uroku i takie ręczniki będą świetnie prezentowały się w każdej łazience.
Na półkach Action pojawiły się również nowe sztuczne roślinki. Są to fitonie za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest kilka wersji do wyboru. A tuż obok znalazłam również sztuczne zioła w doniczce za trzynaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Na dziale łazienkowym pojawiły się również nowe patyczki do udrażniania. W zestawie znajdziemy sześć sztuk, za które zapłacicie cztery złote i dziewiętnaście groszy. Do wyboru jest zapach cytrynowy oraz lawendowy. One zapobiegają nieprzyjemnym zapachom, no i też jak sama nazwa wskazuje, są one do udrożniania odpływu. Stosuje się je raz na miesiąc i wystarczy, że wrzucimy taki patyczek do odpływu, a zator zniknie. Na dziale ze środkami czystości znalazłam również nowe ściereczki wykonane z mikrofibry. Za trzy sztuki zapłacicie niecałe pięć złotych. One ułatwiają wycieranie rozlanych płynów i sprawiają, że kuchnie, łazienki i delikatne powierzchnie lśnią. Możemy również śmiało prać je w pralce, a dodatkowo są to ściereczki antybakteryjne. Kupicie je w niebieskim oraz szarym kolorze. I chcę również dać Wam znać o tym, że do sprzedaży powróciły pokrowce na produkty spożywcze. Za dwanaście sztuk zapłacicie cztery złote i czterdzieści siedem groszy. Ja już kiedyś Wam je polecałam w moim filmiku Top dziesięć z Action, więc na pewno moi stali widzowie je kojarzą. To są takie plastikowe pokrowce z gumką, dostępne w trzech rozmiarach i również w nich możemy podgrzewać jedzenie w kuchence mikrofalowej. A jeżeli szukacie talerzy jednorazowych, które są troszeczkę lepsze od tych plastikowych, to być może spodoba Wam się taka wersja wykonana z liści palmy. W zestawie znajdują się trzy sztuki, za które zapłacicie sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy i taki talerz świetnie sprawdzi się na przykład do podania przekąsek. Pokażę Wam również nową taśmę L E D z czujnikiem. Kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ma metr długości i dodatkowo jest tutaj wyłącznik czasowy. Jest prosta w montażu i możemy ją ładować za pomocą kabla U S B typu C, który niestety należy kupić osobno. W nowościach pojawiły się również przepiękne lustra, które myślę, że szybko znikną z półek. Kosztują dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy. Ich wymiar to dwadzieścia pięć na trzydzieści osiem centymetrów. Są dostępne w trzech wersjach kolorystycznych.
Mają taką zaokrągloną krawędź, która jest obecnie niezwykle modna. Lusterko możemy postawić lub zawiesić i koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak one Wam się podobają. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze oraz Wasze recenzje, ale też przy okazji dziękuję Wam z całego serca za każdą łapkę w górę. Jest mi naprawdę przeogromnie miło. I też mam świetną informację, ponieważ wiem, że wiele z Was czekało na powrót tych pater dekoracyjnych z takim szerokim brzegiem. One kosztują niecałe siedemnaście złotych i póki co widziałam tylko i wyłącznie wersję zieloną oraz różową. Kiedyś jeszcze były dostępne białe, zresztą również na białą się skusiłam, tak więc je polecam. A przy okazji pokażę Wam również zestaw skrobaków do farby za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ostatnio pokazywałam Wam te skrobaki do szkła, a teraz pojawiła się taka wersja z czteroma łopatkami wykonanymi ze stali nierdzewnej. Dzięki takiemu gadżetowi ułatwimy sobie pracę. Na końcu dzisiejszego przeglądu chciałam Wam również pokazać folię ochronną za osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dzięki niej szybko zabezpieczymy duże powierzchnie, ponieważ ta folia jest również wyposażona w taśmę klejącą i dzięki temu ochronimy swoją podłogę przed plamami z farby podczas malowania. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Jutro oczywiście idę na kolejną nową dostawę, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!